W tej stajni, w tym żłobie, przecież niewygodnie i zimno jest tobie.
Zimno mu zimno, lecz czeka z nadzieją, że serca dobrych dzieci go dzisiaj ogrzeją.
Żłóbek ma zimny, sianko kujące, dzieci mu przyniosą serduszka gorące.
My jesteśmy jeszcze młodzi i skarbów nie mamy, ale Ciebie, Jezu drogi, nad wszystko kochamy. Kochać Ciebie to nie znaczy mówić Panie, Panie, ale wiernie zachowywać Twoje przykazania.
Przyrzekamy więc od dzisiaj rano i wieczorem pomalutku i pobożnie mówić swój paciorek. Przyrzekamy z Tobie, Jezu, że w niedzielę w święta o modlitwie na mszy świętej będziemy pamiętać.
Że będziemy słuchać tatusia i mamy, to ci, do, to ci dobry Jezu głośno przyrzekamy. A na znak, że to jest prawda, że mówimy szczerze, przyjmij od nas to serduszko złożone w ofierze. Pobłogosław nas Boże dziecino, nas wszystkich tutaj zebranych, bo od złego grzechu nikt więcej nie zginął, by nikt nie oddalił się od Pana.
Pobłogosław nas Dzieciątko Boże, aby serca nasze zawsze były czyste, byśmy Boga całą duszą wielbili i w łączności z Bogiem tylko żyli.
Dziękuję serdecznie, żeście tu przybyli, by pokłon złożyć naszemu dzieciątku. Wszyscy rozejdziemy się za małą chwilę i rozpoczniemy trudy życia od początku.
Niech wam w pracy Jezus towarzyszy, Bóg, co się narodził owej świętej nocy, niech będzie z wami rozważem i w ciszy. Nie, niechaj moc, niechaj Bóg się w was rodzi, a noc struchleje.
A kiedy rozbłyśnie się gwiazda w błękitnej dalekości, będziemy z sobą dzielić opłatek chleb miłości.
A łamiąc ogród biały wśród nocy świętej ciszy, niechaj się serca nasze jak dzwony rozkołyszą.
Oto już cud się spełnia, już biją w niebo dzwony, o witaj na Jezu, w Betlejem narodzony.
Ty, który jesteś miłością i sercem tego świata, zagarnij serca nasze i imię swoje zbrataj.
Niech zamilkną swary, zawiści, ludzkiej złości, noc święta, wigilijna, dzielmy ten chleb miłości.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, święta poprzedzone miłością wigilijnego wieczoru, czarem choinki i polskich kolęd. Zgodnie więc ze świątecznym zwyczajem pragniemy przekazać władzom gminy, panu dyrektorowi, zaproszonym gościom, gronu pedagogicznemu, pracownikom szkoły oraz rodzicom wiele dobrych słów i życzyć, aby te dni przyniosły jak najwięcej spokoju i radości, by było można wejść z nadzieją w nowy dwa tysiące szesnasty rok.
Dziękuję bardzo uczniom oraz ich opiekunom za przygotowanie bardzo wzruszającej, bardzo wymownej części artystycznej. Chciałbym się dołączyć do życzeń, które przekazali nam już uczniowie i życzyć Państwu wesołych, pełnych radości, przede wszystkim przeżytych głęboko we własnym gronie, w rodzinie świąt Bożego Narodzenia.
E, dlatego, że spotkamy się dopiero siódmego stycznia, chciałbym również życzyć zarówno Państwu, naszym gościom, jak i dzieciom, pracownikom szkoły szczęśliwego nowego roku, aby ten nadchodzący dwa tysiące szesnasty rok był, myślę, że równie owocny, a może i jeszcze bardziej niż odchodzący dwa tysiące piętnasty rok. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Prosiłbym teraz o zabranie głosu y, panią Celińską.
Ja tylko na minutę. Chciałabym, żebyście Państwo do tych miłych życzeń, które ze szczerego serca płyną, przyjęli również od nas drobne upominki z okazji Bożego Narodzenia. Są to takie zawieszki na choinkę przygotowane przez uczniów naszej szkoły, klasy starsze, więc z najlepszymi życzeniami prosimy o przyjęcie tych prezencików.
Dziękuję. Prosiłbym może o zabranie głosu przybyłych gości. Czy ktoś na ochotnika? Pan Antoni Szaniawski, radny sołectwa Łazy, przekazuje mikrofon.
Szanowni Państwo, najpierw odniosę się do występu wspaniałej młodzieży i do przedstawienia wspaniałych jasenek, za co bardzo serdecznie dziękuję. Ale chciałbym w imieniu radnych naszej gminy kilka słów tak samo powiedzieć. A żeby tak było bardziej oficjalnie, to może zacznę tak. Panie dyrektorze, szanowne grono pedagogiczne, kochane dzieci, zaproszeni goście, czcigodni księże. Szanowni Państwo, święta Bożego Narodzenia to czas radości. Rodzi się Dzieciątko Jezus w stajence betlejemskiej. Święta Bożego Narodzenia to czas nadziei. Nadziei na lepsze jutro. Święta Bożego Narodzenia to czas, kiedy sobie składamy życzenia, dlatego życzę Państwu zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech to dzisiejsze łamanie się opłatkiem symbolizuje miłość i pojednanie, którego tak bardzo jest dzisiaj brak we współczesnym świecie. I tej miłości, i, i pojednania we własnych rodzinach, zakładach Pracy w te święta życzę Państwu. Szanowni Państwo, te życzenia proszę zanieść do swoich domów, do swoich rodzin, abyśmy mogli wspólnie się cieszyć z narodzenia Pana Jezusa. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, cóż powiedzieć o tak wspaniałym występie dzieciaczków, młodzieży tej szkoły. Po tylu słowach, które w okresie Świąt Bożego Narodzenia padają, o nadziei, o miłości, ale był taki dzień dwa tysiące piętnaście lat temu i była taka noc, kiedy nie było dla niego miejsca w gospodzie, pewnie nie było miejsca dla niego niejednej człowieczej duszy ani serca. Ale to z jego powodu ciągle ludzkość przez dwa tysiące piętnaście lat odnawia to, co jest najważniejsze: miłość, pojednanie i nadzieję. To On potem na swych skrwawionych ramionach przynosi nam nadzieję na to, że wszystkie nasze troski mijają, dlatego że jesteśmy ludźmi wiary, dlatego że wierzymy, dlatego że wierzymy w to, że bez Niego, bez Boga nic przez nas nie jest możliwe do zrobienia. Dlatego, Szanowni Państwo i drogie dzieciaczki, drogie grono pedagogiczne, ja mam taką nadzieję, że spotykając się tutaj już kolejny raz, w nadziei, w wierze i w tradycji budujemy taką małą wspólnotę. Wspólnotę ducha, wspólnotę nadziei, wiary, tradycji. I tylko dlatego, że narodził się On, że to miało miejsce kiedyś. I mam taką nadzieję, że już za kilkadziesiąt godzin odrodzi się miłość, nadzieja w naszych sercach, że łaska Jego spłynie na nas wszystkich i chociaż będzie trudno to utrzymać, bo człowiek jest tylko człowiekiem i jak mówiłem, bez Boga nic nie jest możliwe. Na nic nasze wysiłki, na nic nasze troski. Mam również nadzieję taką, że my tutaj w tej naszej małej miejscowości też budujemy taką małą wspólnotę. Wtedy, kiedy jakoś tam, prawda, mały sposób wspieramy szkołę, wtedy, kiedy szkoła kultywuje tradycję, pamięta o mieszkańcach, dobrze wpisuje się w krajobraz.
I właśnie z tego powodu, że narodził się On, chciałbym Państwu życzyć, aby te święta były pełne ciepła, radości, miłości, abyśmy przy stole wigilijnym pamiętali o nas wszystkich, o każdym z osobna i o wszystkich razem, o tej wspólnocie wiary, o tej wspólnocie nadziei. Życzę Państwu na te święta, na ten nowy rok, już dwa tysiące szesnasty, wielu łask Bożych, wielu sukcesów i szczęść Boże. Szczęść Boże wszystkim.
Panie dyrektorze, szanowni państwo, zaproszeni goście, ale przede wszystkim